Halo, halo, witajcie w pierwszym odcinku. Jak już widzicie, z czego chyba. Więc od razu wchodzimy do gry i jest to Nerwia od Nismo GT. Co myśleliście, że to PL? Nie no, gdzie? Są aktualnie jeszcze beta testy, serwer startuje jutro o godzinie 19. Zobaczymy sobie, jak wygląda serwer. Z prezentacji od Nismo wszystko wyglądało fajnie. Mam nadzieję, że rozgrywka będzie wyglądała tak jak na tych wszystkich testach, co on tam robił, czyli wręcz zajebiście. Ogólnie jak chcecie sobie pograć na becie, to od razu na start dostajecie chyba 35 level. Nie grałem w ogóle, po prostu weszłem, ubrałem EQ i sobie pomyślałem, o, nagram sobie. No i tu pedeki jakieś dostajecie, rękawiczki. Przeważnie to ze skrzynki, zobaczymy. Ze skrzynki pierwszej leci nam EQ podstawę plus 2, więc będzie średnio na początek. Na 10 level leci nam taki typowy syp jak na PL-u, a 20 rękawiczkę złodzieja tam widziałem. I pieczęć dzika wojennego na jedną godzinę, więc spoko. I na 30 level medal konny dostajemy. 4 bodzie na 30 level, 4 bodzie. I jakieś odpałki. Zawsze było 5 bodzi. Dobra, i czekajcie. Na 40 level już nie ma szkat. Znaczy jest, pewnie będziemy sobie coś pogramy sobie. Spróbujemy wbunować jakoś EQ. No i oczywiście bierzemy dywana, żeby lepiej wszystko schodziło. Ści. Wszystko pakujemy w aurę, zobaczymy, czy od razu wchodzi na 17. Trzeba będzie resetować. Uwaga. Uwaga. Od razu mi weszło na 17, teraz sprawdzimy berka. Żeby nie było, że aura fart. Nie, wszystko wchodzi na 17, dobra. Chyba że miałem dwa farty, no to. Zobaczymy, czy możemy kupować Q na becie. Nie możemy, dobra. Nie mamy nic, to będziemy sobie na dziku jeździć. Brum, brum. Dobra. Aktualnie chyba nie użyjemy żadnego Q, bo nic nie ma. Chyba że u handlarki coś będzie, czy coś. A może jakiś sklep bety. Pod tab? Nie ma nic. Jest pod tab. Myślałem, że nie ma pod tab. Jezu. Gdzie ja w ogóle się tepłem? Pójdziemy sobie ogarnąć ogólnie, jak tu będzie wszystko szło. Mamy na tym dywanie trochę defa. Damy dużo wita, żeby mieć trochę, żeby dobić tak do 300 defa. Mamy już 300 defa, teraz wszystko w siłkę jedziemy. Żeby będzie jak najwięcej w aurę. W ogóle zejdę z tego dzika.
I mamy no to takie te. No. Teraz sobie zobaczymy, czy dalibyśmy radę na V2. Mamy tu V2? Nie mamy. Oj, oj, oj. To będziemy expić tutaj chyba. Zobaczymy w sumie na bota też możemy spróbować poexpić i dobra. Wybonujemy sobie najpierw EQ, żeby zobaczyć. Znaczy, albo ja wybonuję, żeby wam tu nie zanudzać. Okej, po dłuższym bonowaniu nasze EQ końcowo wygląda tak. Wymiksowałem po prostu, żeby było orki, jakiś tam ten, takie prowizoryczne, tak typowo. Więc teraz zobaczymy, czy na dolinę od razu stepamy się na środek. O, w sumie jest ten V1, to idziemy na V1 zobaczyć. Wchodzimy na dzika, idziemy zobaczyć na V1, czy nam będzie szedł ten exp, czy nie będzie w ogóle szedł. Tu mamy jakieś tam odpałki w sumie. Czekajcie, może gdzieś tu mam potkę dużą, dobra. Biegniemy. Tu mam jakiś ten, dobra, idziemy na Big Spota, no bo jakby inaczej. Taki potężny dywan musi iść od razu na Big Spota. Inaczej się nie da, co ten dzik nam w ogóle daje. O kurde, na Big Spocie ludzie ekspią nawet. Patrz to. Wow, pewnie będzie wszystko zajęte. Kurde, biją. Nie, trzeba będzie uciekać przed tymi. Taki potężny dywan nie może uciekać, przecież to jest... Nie, no, nie powinno tak być. Ale dobra. Czy jest teraz wolny spot? No niby jest, nie wiem czemu to jest tak zrobione. Dobra, odpalamy się jak dzik. Dobra. Psz. Pelki, czy tu mamy pelki, czy my z buta będzie... Jezu, 85 pelek. Ciekawe jaki level my tu wbijemy, dobra. Dzika wejdź! Halo gościu, czemu nie weszło na dziksa? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Taki potężny body nie może tak mieć. Idziemy zakupić jakieś EQ może. Nie no, w sumie EQ już mamy najlepsze jakie może być. Jakbyśmy mieli mentala, to może byłoby inaczej. Dobra, idziemy na... Czunię M1. I bieremy mentala, bo ten dywan się wywala. Aż się zrymowało. Ogólnie chcę ogarnąć, jak na tej becie chodzi exp i jaką profesję. Wow! Metin! Jaką profesję lepiej wybrać?
Zobaczymy, jakie ma hity w metka. No dość duże. W sumie, że to Metin na 20 level, nie? W Wikipedii dropu nie ma. Czy będziemy mieli w ogóle drops na 35 levelu? Nie, nie będziemy. Dobra, jedziemy stąd. I w ogóle szarfy będziemy robić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj dosyć dużo szarf. Spróbujemy zrobić jedną tą wybitną, czy jak ona tam ma? Zacną. Nie wiem, nigdy nie robiłem szarf i nie wiem, jak ona tam ma. W sumie nie, na Wikani chyba robiłem. Ale to już nie pamiętam, jak się to nazywa. Wikania to było dawno. Dobra, widzimy się w M1. Jesteśmy w M1, zobaczymy, co mamy ciekawego handlarza do zaoferowania. Zbroja plus 0, o Boże. Zobaczymy, czy można w nich bona trafić, czy coś. Nakupimy trochę ich. Zobaczymy, czy możemy jakiegoś bona trafić, tak z ciekawości. Wiem, że chyba można trafić, ale nie jestem pewien. Dobra. Walamy to, zobaczymy, czy da się wywalić channele. Powinno być zabezpieczenie, że 30 sekund na przykład ten, co wyrzucenie jednego itema. I co 30 sekund znika ten item, bo tak to ludzie mogą lagować channele. Dobra, handlarz bronią. Też itemki plus 0. Zobaczymy w ogóle, jak to będą wchodzić. Kupię sobie kilka stożkowych. Zobaczymy, ile wejdzie na plus 4. Czy tam plus 6. Czy jak one tam mogą wchodzić. Okej, chyba tu nie można kupić kół. Szkoda w sumie. Kupiłbym chętnie jakiś kół. Zobaczymy, czy są jakieś inne dodatki w sklepie. Handlara odmawiam oczywiście. Tak, Boże. Pergamin więzi, czyli do przywiązania itemów, do ten kołczan, obróbka kamieni 5K i zwój powrotu umiejętności 120K. No to nie jest źle. Zwój powrotu 3K, no to jest spoko w sumie. Czy my kowala, co oni tam mają? Co on tam ma? Materiały na zbroję. Aha, bo to jest ta misja. Dobra, dobra. To lecimy z... Oj, co się stało? Czekajcie chwilę. Dobra, jest wszystko dobrze. Był błąd z Discordem. Pierwszy mieczyk plus 1. Zobaczymy, ile będzie plus 6. Chyba mak. No. Albo to jest mój fart, albo to... No. To jest serwer. Czyli plus 2 no plus 3, a spali na plus 4. Oj, na plus 1. Powiem wam, że albo ja, albo ja. Sorry za takie ten, ale to jest odcinek na szybko.
Albo ja mam niefarta, albo kowal mnie nie lubi. Jeps. Popatrzcie sobie te emocje. Ulepszacie u kowala, macie taki stożkowy plus 5, nie? Ulepszacie go na ten i taka teraz trema, bo z 60% na 6, nie. Ulepszacie na 6 i spalił, nie? O, ulepszył, dobra. No i macie taki stożkowy plus 6, idziecie sobie XP. Dobra, jest 1 plus 6. Było raz, dwa, raz, dwa, trzy spaliły. Ja sobie to zapiszę. Tak na wszelki wypadek. Mam karteczkę fajną. 3 już spaliły. I zobaczymy, ile z tych wszystkich nam wyjdzie. Plus 4 spalił. Plus 5 ulepszył. I plus 6 spalił. Tak, 4 spalone. 4 spalone. Tak, chcę ulepszyć. Plus 4 i plus 5 spalił. A jednak nie. Uwaga, uwaga. I piąty spalił. Chyba na szóstkę nikt nie będzie leciał po tym odcinku. Jak tylko jeden w sumie wszedł. To jest tyle hajsu wydać, nie? Na takie coś. No ulepszenie stożkowego. Jezus, stożkowy to jest długi miecz na piąty level. Szósty poszedł. No i tak to wygląda. Dobra, nie będę wam już zanudzał te trzy miecze, to zobaczymy, ile z nich spali. Uwaga, fanfary i spalił. Okej, kolejna szóstkę, spaliło już 8, więc na szóstkę i <laughs> kuźwa jeden wszedł. Wyobraźcie sobie, jakie to będzie udręka z tym. Dobra, więcej temu nie chcę ulepszać. Zobaczmy, co tu mamy u innych tych. Pokaż listę bitew gildii. Nie chcę. Starszej pani czy jest reset skilla? Chcę zobaczyć. Zności. Zastojang. No i spoko. No i bierzemy tego. Bierzemy mentala.
A nie. Nie możemy. Damn. Dobra. Nie ma tu żadnego takiego jakby handlarza bety. Szkoda. Chyba że poszukamy. Może gdzieś będzie handlarz bety. O! Akurat znalazłem tego typka. Dobra, to wytwarzanie. I można szarfy w grze zrobić. No to spoko. Kombinacja. No i robimy szarfy. Zobaczymy, ile nam zostanie szarf. Więc widzimy się, jak już będziemy mieli jakiś efekt tego. 5 razy pod rząd mi weszła szarfa. Szarfy wchodzą jak chcą. O, pierwsza szpaliła. Dobra, czyli ja sobie zapiszę szarfy. Pierwsza spaliła. Jedna na razie spaliła. Dobra, jeps. Kurde, ładnie wchodzą. Wow, jestem zaskoczony, naprawdę. Po tym, co się działo u Kowala, jestem serio zaskoczony. No i jedno niepowodzenie. Zrobimy ostatnie tutaj. Zaskoczony. O. Sorry dzisiaj, że tak się mylę. Ale pośpiech robi z człowiekiem różne rzeczy. I spaliła ogólnie, tylko dwie spaliły. To robimy dalej. Zobaczymy, czy tak dalej będą wchodzić. O kurde. O kurde. I teraz robimy dostojną. I max jest 19? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Kolejną i jeps. Nie, nie udało się. Mamy jedną zacną i zobaczymy na procent 16, no to w sumie nawet spoko. Kolejna poszła, możemy spróbować jeszcze jedną zacną. No i już nie. I nie mam więcej, nie? Nie, czekajcie. Zacna i dostojna, to nie mam więcej. No to szkoda. Ale mamy jedną tą, więc zobaczymy, jak ładnie świeci. Bardzo ładnie się świeci. Zaraz idziemy coś do niej włożyć. W sumie jednak nie, bo nie ma tu nic ciekawego w sklepach. Będziemy schodzić z taką. Co tu jeszcze możemy zobaczyć? Czy są wymiany książek Gusona? Czy takie syfiastyku będzie można wymieniać czy coś? Nie. Dobra. Czy ranga coś daje? Nic nie daje ranga, dobra. System mówienia? Chyba na razie nie. Dobrze, zrobię to.
Od 50 poziomu można stworzyć gildię. Dobra, co tu jeszcze możemy sprawdzić? Dozorca. Wymień przedmioty. Dwa wzmocnienia na jedno zaczarowanie, dwa zaczarowania na jedno wzmocnienie, jeden marmur na... O, spoko. Spoko, naprawdę. Uriel, co ma Uriel dla nas? Nic nie ma Uriel. Zobaczymy, dobra, zobaczmy ten system łowienia. Otwórz sklep. Wędka +1. Zobaczymy, jaki jest system łowienia. No nie kupiłem tego. To spójrzmy, czy coś złowimy. Aha, to Jezu, jeszcze trzeba umieszczać to coś na haczyku. Dobra, i zobaczymy, jaki to jest system łowienia. Co jest? Dobra. Zaraz powinniśmy coś złowić, tak mi się wydaje. I dobra, to jest taki jak na PL-u chyba. Czyli nie będę łowił, bo na PL-u nigdy nie umiałem łowić. I tu też nigdy nie będę umiał łowić. Niestety. Spróbujmy jeszcze raz. XD wyświetliło nam się, nic nie zrobiłem. Dobra, nie będziemy już próbować. Jest bardzo sucho od paru lat, spoko. Jedźmy na dziku, który dostaliśmy na 20 levelu, więc to jest naprawdę fajne, że dzika na 20 levelu dostajesz. Medale konne czytamy, czy... Musimy iść do stajennego, czy jakieś misje będziemy musieli robić, tak? Jak mówię, no to kurde. Zobaczymy. Nie, to jak to? A, na stajennego. Udowodnij, że pokonać dzikich łuczników, no to to jest... Trzeba te głupie misje robić, no nie. Czemu tu medali nie da się czytać? Halo. Why? Dobra. Co jeszcze możemy sprawdzić? Tego handlarza 100% nie ma. Co to za rybak?
Tyle chyba. Jest taki bardzo klasyczny serwer, czyli dosyć fajnie. Dobra, to by było koniec. Ten potężny dywan, który już nie jest dywanem, bo ma zresetowane skille, się z wami żegna. Widzimy się jutro, w sumie nie jutro, bo jutro będę nagrał materiał, czyli wrzucę go dla was w niedzielę. To ja się z wami żegnam. W ogóle kombo dostaliśmy? Nie dostaliśmy. Smuteczek. Ja się z wami żegnam. Narka. Czekajcie. Nara. W ogóle ej, w sumie nawet fajnie. Dobra, nara. Widzimy się jutro, ziomeczki.